Dzień dobry, jesteśmy w Młoszowej na ulicy Krakowskiej. To jest droga krajowa siedemdziesiąt dziewięć, gdzie jest budowane rondo na krajówce. W głębi natomiast widać budowę wiaduktu kolejowego nad linią Kraków-Katowice. Ale może przypomnijmy jeszcze początki tej inwestycji. P K P P L K, które na modernizowanym odcinku E trzydzieści postawiły na duże prędkości, nie mogły utrzymać większości dotychczasowych przejść i przejazdów drogowych w poziomie szyn. Taka sytuacja jest właśnie między innymi w Młoszowej na ulicy Szembeka. Dlatego ko-, kolej zaprojektowała w Młoszowej wiadukt łączący osiedle powstałe za torami po stronie Puszczy Dulowskiej z częścią wsi położoną wzdłuż drogi krajowej i samą ulicą Krakowską. Rondo na ulicy Krakowskiej, na krajówce, powstaje za ulicą Trzecią, patrząc od strony Trzebini. Wiadukt po wybudowaniu, wiadukt nad linią kolejową, ten wiadukt po wybudowaniu ma przejąć gmina. Koszt tej inwestycji według wcześniejszych dotychczasowych informacji to dziewięć milionów złotych.